Dzisiaj przygotujemy bułkę drożdżową pod nazwą brioszka. Krótko się robi, ale jest długi czas oczekiwania, bo rośnie raz 3 godziny, a potem godzinę. Ale warto spróbować. Z tej porcji otrzymamy 16 kromek. Składniki to 20 gramów mleka, 20 gramów świeżych drożdży, lub dwie łyżeczki suchych drożdży, 350 gramów mąki, 4 jajka, od 60 do 100 gramów cukru, w zależności jaką chcemy słodką otrzymać, dwie płaskie łyżeczki soli, 170 gramów masła. Żółtko roztrzepane do posmarowania już na samym końcu po wyrośnięciu. No wiadomo, że do natłuszczenia trzeba trochę masła jeszcze mieć i mąkę do posypania. Do naczynia wlewamy 20 gramów mleka, 20 gramów świeżych drożdży pokruszonych i podgrzewamy 1 minutę w 37 stopniach, pozycja 2. Teraz dosypujemy 350 gramów mąki, 60 do 100 gramów cukru. Damy 75, zobaczymy. Dwie płaskie łyżeczki soli. Ustawiamy pokrętło na 10 minut i z kłoskiem porobimy rzecz z mąką. W czasie wyrabiania odchylamy pokrywkę i małymi kawałkami dorzucamy 170 gramów masła. Dodajemy 4 całe jajka. Tak wygląda wyrobione ciasto. Teraz przełożymy je do miski i przez 3 godziny będzie rosło.
Przykrywamy ciasto folią lub ściereczką wilgotną i odstawiamy na 3 godziny do wyrośnięcia. Po 3 godzinach ciasto podwoiło swoją objętość. Wykładamy je na blat oprószony mąką. Też mąką oprószamy ręce i robimy prostokąt długości takiej, jaką mamy blaszkę. Podobnie jak robimy przy robieniu makowców. I teraz zwijamy. I po zwinięciu przerzucamy do przygotowanej blaszki zwiniętym brzegiem do spodu. Ciasto znowu zostawiamy na godzinę do wyrośnięcia. Ciasto już wyrosło. Smarujemy roztrzepanym żółtkiem z odrobiną mleka, żeby nam się ładniej rozprowadzało. Piekarnik jest włączony, nagrzany do 180 stopni. I w takiej temperaturze będziemy piec około pół godziny. Oczywiście trzeba pilnować, ciasto musi być ładnie przyrumienione, ale żeby się nie spaliło.
Ciasto wyjęłam już po 25 minutach, bo sprawdziłam patyczkiem, że jest suche, ładnie jest przyrumienione. To po prostu zależy od sprawności kuchenki i proszę pilnować i sprawdzać, żeby znowu nie spiekło się i żeby nie było za bardzo twarde. Chwilę odczekam, wyjmę ciasto z blaszki. Proszę. Zauważyliście Państwo na pewno, że nie smarowałam, nie wysypywałam mąką blaszki. Do pieczenia drożdżowego ciasta czy takich babek używam opakowania po margarynach i po maśle. Nie trzeba nic posypywać, niczym smarować. Ciasto się piecze w tym świetnie i wyjmuje się idealnie.